Siemano, z tej strony Pablo. Witam was w, kolej- w kolejnym odcinku na moim kanale. Niestety dzisiaj jesteśmy sami, ale zagramy sobie parę rundek, żeby w- powbijać sobie koronki, żebyście trochę mieli co oglądać, bo mówiłem, że filmy będą się pojawiać co dwa dni. Jeśli jesteś nowym na tym kanale, zostaw łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. A zanim zaczniecie oglądać mnie, to będzie, otworzymy sobie jednego spina takiego epickiego. Bum. Dobra, zobaczymy co będzie, zobaczymy co będzie. I tak, coś specjalnego już nam uciekło, no i jak zawsze epicki, ale przynajmniej go nie mamy. Dobra, i możemy już zaczynać. trzy, dwa, jeden, pyk. <clears throat> Więc tak, zaczynamy, zaczynamy. Nie wiem, jakieś dwie, trzy rundki sobie zagram i zobaczymy. Zobaczymy, czy będą jacyś prosi, czy jacyś nubie. Wolałbym nubów, żeby my jak najwięcej wygrywali, ale to niemożliwe. Bardzo niemożliwe. Tutaj jest też bardzo niemożliwe, że tego... że to przejdziemy. <laughs> Myślałem już, że tam na samym końcu, że tego nie przejdziemy, ale... Hi. Aha. Bardzo fajnie. Ale to tak fajnie, że otlala. No i brawo. <laughs> Obaj nas. Aj. Nie ta emotka niestety. Ej, w ogóle mam czterdzieści cztery pingu. Ale zacinki są. I to duże zacinki. No teraz to już czterdzieści dwa pingu, ale widzimy się w kolejnej rundzie. Dobra, losuję nam. No, no i wpadajcie na kanał, to jest również Matixturka. Link do tego kanału znajdziecie w opisie. No, no i tak. Oby Botbash na finał albo Block Dash. Ale bym się cieszył po prostu. Aj, Botbash był blisko. Bardzo blisko był Botbash. Dobra. Ej, pięćdziesiąt pingu to znaczy, że mamy przewalone. I to tak mocno przewalone.
Y. Y, nie, nie, nie. Proszę, nie w tą dziurę. Dobra. Przynajmniej nie w tą dziurę. Ale jesteśmy w top ten. W top osiem, więc jest okej. Ej. Ej. Dobra. Co na finał, co na finał? Yeah! Super slide. No to tutaj już wiemy, że to Pff, przegrywamy. No niestety, jakoś w super slide'a jestem prze taki dobry, że wygraliśmy już. Naprawdę. Bardzo dobry jestem. Aż G G pokazuję. No to jestem bardzo super, nie? No jeszcze tutaj mnie zrespawniło. No ja cię kręcę, widzowie. Nieprawda, że to oszukane? No jeszcze to Gucio mnie. Jak myślałem, że jeszcze do tej... Aaaa, dobra. Okej, więc jesteśmy już po krótkiej przerwie. I losuję nam kolejną mapkę, a tą mapką będzie Pivot Push. Dobra. Ścigaj się do mety. W sumie <laughs> proste i logiczne, ale prosów mamy w dużo. Bardzo dużo. Bum. O, współczuję temu, temu, że zrobił, bo miał takie daby i pewnie chciał jakieś ten. Mi, ja też tak miałem i przez to przegrywałem. To jest chamskie takie. Y, no i tutaj też przegram. Albo i nie przegram. Nie, przynajmniej nie jestem ostatni. Dzium. Ja jestem jakiś nieułomny, czy nie wiem, o co chodzi. No, ja jestem jakimś deklem. Dobra, nie przejdę tego na sto procent. Dobra, nie. Yy, nie wiem, co się stało, widzowie. I kolejny pivot push. Kto by się spodziewał? <laughs> Myślę, że ten teraz pivot push będzie lepszy, a nie gorszy. Już jest gorszy. Idź. Masakra, nie, no nie. Jak teraz nie przejdę, film się kończy, widzowie.
Jak teraz to nie przejdę, to się film kończy. Mówię naprawdę. Naprawdę mówię. Dobra, więc dziękuję wam widzowie za oglądanie. Wpadajcie na kanał Matixturek, link w opisie. No i pa pa.